Zgnilec amerykański nęka w tym roku opolskie pasieki. Tym razem pojawił się w powiecie nyskim, a dokładniej w Ścinawie Małej w gminie Korfantów. O chorobie poinformował sam właściciel zaatakowanych uli.
Zgnilec amerykański jest wysoce zaraźliwą i ciężką do leczenia chorobą bakteryjną czerwiu, która spowodowana jest obniżeniem stężenia cukrów w jelicie prostym larw. Sytuacja taka występuje najczęściej od wiosny do jesieni, kiedy spada ilość pożytku potrzebnego do wykarmienia dużej ilości czerwiu. Pierwsze ognisko choroby wykryto w maju w okolicach Niemodlina. Mimo że pasieka została zlikwidowana, zgnilec nadal pojawiał się w pasiekach na Opolszczyźnie. Wykryto go również w innych miejscowościach powiatu opolskiego, m.in. w Lipowej i w Żelaznej. 4 września choroba ta dotarła do powiatu nyskiego, a dokładniej do Ścinawy Małej w gminie Korfantów.
Potwierdzone zostało poprzez badanie laboratoryjne czerwiu pszczelego w Zakładzie Higieny Weterynaryjnej w Opolu i w związku z tym powiatowy lekarz podjął działanie w celu zwalczania choroby.
Zgnilec amerykański jest chorobą zwalczaną z urzędu, więc według polskiego prawa nie wolno próbować go leczyć.
Rodziny pszczele w ognisku zostały decyzją powiatowego lekarza w Nysie zniszczone, jak również sprzęt, który nie może być poddany oczyszczeniu i dezynfekcji.
Ponadto przeprowadzony został przegląd sąsiednich pasiek z okręgu zagrożonego, czyli w promieniu 3 km od ogniska choroby. Na szczęście w badanych ulach nie wykryto bakterii zgnilca.
Powiatowy lekarz weterynarii w efekcie przystąpił do wygaszania ogniska tej choroby i na dzień dzisiejszy jest to już wygaszone.
Bakterie zgnilca wytwarzają przetrwalniki, które są bardzo odporne na warunki zewnętrzne oraz próby ich unieszkodliwienia. Jego ofiarami padają najczęściej pszczoły słabe.
Loty pszczół, rabunki, bo takie się zdarzają, że do rodzin słabych docierają inne pszczoły i w ten sposób rozprzestrzenia się ta właśnie choroba.
Każdy pszczelarz może zauważyć atak zgnilca amerykańskiego na swojej pasiece przysłowiowym gołym okiem.
Na przykład mamy, każda jedna komórka jest wypuknięta. Zgnilec amerykański ma to do siebie, że komórki są wklęsnięte do środka. I po przebiciu takiej komórki zapałką czy czym, to normalnie taki odór wydaje.
W tym przypadku również to miało miejsce. Pszczelarz, właściciel tej pasieki przy przeglądzie stwierdził zmiany w czerwiu. Zgłosił to Lekarzowi.
Choroba nie jest groźna dla człowieka, jednak miód z zaatakowanych pasiek może być wykorzystywany dopiero po obróbce termicznej. Miejmy jednak nadzieję, że nękanie opolskich pszczół przez zgnilca amerykańskiego nie wpłynie drastycznie na ilość oraz ceny miodu na naszym terenie.